Montaż namiotu dachowego Wildcamp Ohio sto sześćdziesiąt na relingach w Jeep Patriot.
Montażowy namiotu. Tutaj mamy na przykładzie Wildcampa. Gumki ściągające tropik zakładane do wewnątrz, do takich uchwytów, żeby się tropik ściągał w trakcie składania namiotu. Tu mamy zestaw montażowy belek. Tu jest zestaw montażowy drabinki i śruby mocujące namiot do relingu. Tu mamy znowu elementy montażowe do drabinki, zaślepki profilu aluminiowego, podkładki pod mocowanie namiotu. Narzędzia. Belki. Potrzebujemy wpuścić w nie śruby młotkowe.
Po przykręceniu belek następny etap, wrzucamy namiot dachowy Ohio sto sześćdziesiąt od Wildcampa na dach Patriota. Pasujemy z relingami i powoli przygotowujemy się do przykręcenia namiotu do wspomnianych relingów.
Mhm.
Gotowe, przystępujemy do postawienia namiotu dachowego. Czyli łapiemy za drabinkę, ciągniemy za drabinkę, ustawiamy wysokość drabinki, żeby wypoziomowała namiot i stanowiła jednocześnie podparcie namiotu. Zakładamy dodatki, czyli kieszenie na, na buty i akcesoria. Przygotowujemy namiot do złożenia, tak by był gotowy do drogi. Zbieramy akcesoria, kieszenie wszystkie do środka. Zbieramy pręty podtrzymujące, y, okna dachowe oraz tropik. Wcześniej założyliśmy gumkę mocującą, y, namiot dachowy od środka, żeby lepiej się składał i równo się składał. Takie jest jej zadanie tak naprawdę. Łapiemy za drabinę, tak samo jak rozkładaliśmy, tak samo składamy, czyli w tym momencie ciągniemy drabinę do góry, regulujemy ją, zakładamy pokrowiec.
Wszystko złożone, pokrowiec zapięty, można ruszać w podróż.